Fight!
Get to talk about it cause I really live it. All them nights on the mission, no fear, ain't even no point to come out, point them out, and they all gonna be missing. Wonder why I'm still here, cause I do it on the daily. Like a fool if you met me, you try to be the block, you on top, you get knocked off. I'm taking your place, yeah, I'm making my property. Maybe a game that you probably disown your life for me. So it's only right for me. Annihilate them if they in my way of sight. And keep them up, visionary critical, nothing less than original. Trust me once, that's the end of you. Who's next? Next, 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 next.
Finish him! Get over here!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed wami seria Krótkie spięcie. Kim by tu zagrać? Trochę postaci do wyboru mamy. Może niech będzie na początek Scorpion.
Scorpion.
Tu sobie niech komputer wylosuje postać.
Kung Jin.
I za chwilę zacznie się walka.
You are nothing but a thief.
At least I have a family.
Do not provoke me.
Round one.
Dokładnie.
Fight!
Okej. Zadaliśmy pierwsze ciosy. Aj, kombo nie skończyłem. Teraz będzie rzucik. Nie udało się jednak, niestety. Zobaczymy, co teraz on zrobi. Dawaj ten rzut. Uuu, rozbrykał się pan. Piękne to było. Uuu. Haha. Co ty chcesz, wieśniaku? Uuu, myślałem, że brutala mi zastosuje. I na koniec rzucik.
You provoke my rage. This is the end of you.
Kolejna runda.
Round two. Fight!
Może uda mi się zrobić brutala albo finish. Zobaczymy. Trochę się pobawiłem. Haha, tak to się robi.
Oż ty gnido. Jak to było, ten cios? Jeszcze przegram. No, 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 panie. Uwaga. Dobra, czas na brutala. Jaj, nie wyszedł. Uciekł z tego, no. Co za wieśniak.
Finish him!
Jest, udało się.
Scorpion wins. Fatality.
Pięknie. To tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć.